Design odsłona poznańska to tytuł wystawy prezentowanej na Zamku w Poznaniu. Opowiada o, tak jak tytuł mówi, o właśnie o designie środowiska poznańskiego. Opowiada o designie siedemdziesięciu lat. To długi czas, kiedy design się zmieniał, kiedy mamy, mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju myśleniem o designie. A środowisko poznańskie jest szczególnie ciekawe, ponieważ tu wydarzyło się kilka ważnych faktów, które spowodowały, że był to ważny ośrodek przemysłowy w Polsce. Po pierwsze, przed wojną tutaj mieściło się mnóstwo stolarni i wytwarzano meble. Wytwarzano meble nie tylko dla Wielkopolski, ale eksportowano je również do Niemiec. I ta tradycja meblarska przeniosła się w, na, w czasy powojenne i, ta, i wtedy, wtedy rozpoczął się duży przemysł meblarski właśnie tu, w tym miejscu. Tutaj narodził się ośrodek badawczo-rozwojowy, który, gdzie projektowano, a później w fabrykach wytwarzano meble. To jest jakby pierwszy fakt. Drugi, tu mieściła się i mieści się znakomita szkoła wyższa. Dawniej to była Wyższa Szkoła Sztuk Plastycznych, w tej chwili później Akademia Sztuk Pięknych, teraz Uniwersytet Artystyczny, który kształcił i kształci projektantów wzornictwa, mebli również. I ta, ten potencjał intelektualny przekłada się i przekładał się na jakość wzorniczą. I w końcu trzeci fakt, równie ważny, to targi poznańskie. To była taka przestrzeń, gdzie Polska, szczególnie w czasach, kiedy były dostęp do źródeł, do informacji był bardzo trudny, dlatego że tu przypomnę, że żelazna kurtyna bardzo ograniczała. Targi to było tak, takie miejsce, gdzie ludzie i projektanci, ale też handlowcy i, i, i nawet ludność mogli zobaczyć, jak wyglądały, jak wyglądał wielki przemysł, wzornictwo w krajach roz, rozwiniętych. I te trzy fakty spowodowały, że ten ośrodek jednak się bardzo wyróżniał na tle ogólnopolskim. Natomiast paradoksalnie jest mało opisany, właściwie prawie w ogóle nie jest opisywany. Jeśli patrzymy na wzornictwo polskie, to walczymy, to patrzymy przez pryzmat projektowania głównie projektantów warszawskich, a to dlatego, że w tych ośrodkach bardziej dbano i dba, i w tej chwili również bardziej dba się o historię wzornictwa. I myślę, że ta wystawa jest takim pierwszym krokiem, który opowiada o wzornictwie, ale no, przynajmniej moją intencją jako kuratorki jest wskazanie, że może warto się zająć tymi badaniami, może warto zająć się pielęgnowaniu tej spuścizny. Czyli mamy zbiór niewielu w gruncie rzeczy, tych, tu, tych obiektów nie jest dużo, nie o to chodzi, żeby epatować ilością. Chodzi o to, żeby, żeby każdy obiekt mówił o jakimś problemie. Tak, tutaj przynajmniej ja starałam się o tym pomyśleć. Wystawa rozpoczyna się meblem z gabinetu, z fotelem, to jest fotel z gabinetu Bolesława Bieruta, który był prezydentem Polski powojennej. Ten fotel zaprojektowano w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, tuż po wojnie. Warszawa była zburzona, natomiast nowa władza urządzała się i urządzała również swoje miejsca, gabinety i zwrócono się do Poznania, a to dlatego, że w Poznaniu zachowały się stolarnie, które były w stanie wykonać tak prestiżowe meble i zwrócono się do Zygmunta Szatkowskiego, znanego projektanta z przedwojnia, który zaproponował mebel, meble historyzujące, ale jednak takie, które miały już takie elementy nowoczesności, które widzimy w tapicerce. Również w tym meblu jest bardzo ciekawe dwie rzeźby, które, malutkie rzeźby, które znajdują się w podłokietnikach, które z kolei mają już wyraz taki socrealistyczny. W związku z tym ten mebel właściwie mówi o takich poszukiwaniach formy, o wyobrażeniu tej nowej Polski, jak ona ma właściwie wyglądać i te poszukiwania są tu chyba bardzo dobrze w tym meblu widoczne. Edmund Węcławski to bardzo ważna postać dla środowiska poznańskiego, projektant, który wykształcenie otrzymał przed wojną, ale działał intensywnie po wojnie. To jest przykład, w jaki sposób zmieniało się wzornictwo, nie tylko polskie. I ta toaletka właśnie mówi nam, jak, jak, jakie zmiany zaszły. To już nie jest mebel klasycyzujący, taki reprezentacyjny, czy nawiązujący do Art Deco. To jest mebel lekki, mały, niewielki, na skośnych nóżkach, delikatny, ale po złożeniu można go wykorzystywać jako stolik. Czyli wielofunkcyjność była tu dosyć ważna, bo po prostu mieszkania były znacznie mniejsze i musiano jakoś myśleć inaczej o meblu. Jeśli porównamy ten mebel do wcześniejszych prac Węcławskiego, to widzimy, że Udało mu się przejść właśnie od tego myślenia historyzującego do współczesności. Ten sposób myślenia o meblu stał się obowiązujący w kolejnych latach, aż właściwie do końca lat sześćdziesiątych. Rajmund Teofil Hałas to ważny projektant, szczególnie można by powiedzieć, że z takiego złotego okresu polskiego wzornictwa. To krzesło, które tu wystawiamy, to krzesło tapicerowane dwieście sto dziewięćdziesiąt, bardzo dobrze znane polskim odbiorcom współczesnym, ponieważ młodzi ludzie odnajdują je często w śmietnikach czy kupują na Allegro i później widzimy wyposażone kawiarnie czy współczesne restauracje. To krzesło podobało się również w latach sześćdziesiątych, a to dlatego, że spełniało wszelkie wymogi dobrego krzesła. Było małe, lekkie, ale wygodne i stabilne, czyli było dopasowane do potrzeb ówczesnych odbiorców. Natomiast ważny tu jest projektant, ponieważ on był szefem, dyrektorem Obromu, instytucji, która zajmowała się wdrożeniami modeli do, nowych modeli do produkcji. Obrom było, była to absolutna potęga w Polsce, ponieważ dostarczała wzory do przemysłu meblowego w całej Polsce. Tutaj powstawały nowe wzory, ale powstawały również technologie nowe i czy całe procesy wdrożeniowe. Taki klasyczny instytut właściwie naukowo-projektowo-badawczy. Sam autor wdrożył około dwustu produktów. Projekt z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Jana Węcławskiego i architekta tej zacnej rodziny, o której wcześniej już mówiliśmy. To jest mebel dla hotelu Orbis Merkury, który pewnie poznaniakom jest dobrze znany. Dlaczego to był ważny mebel i dlaczego to był ważny obiekt? Otóż powstał w bliskiej odległości od targów poznańskich. Targi potrzebowały luksusowego hotelu. Te w Polsce, no, myśmy byli biednym krajem. Natomiast dla tak ważnych gości musiał powstać ważny obiekt. I ten obiekt o tyle jest ważny, że on trochę musiał mówić o, o luksusie, o wyobrażeniu luksusu. I ten fotel w gruncie rzeczy jest takim właśnie wyobrażeniem tego myślenia o tym powojennym luksusie za żelazną kurtyną. Hotel zresztą był bardzo interesujący. Stał się, czy miał być pierwowzorem do całej sieci hoteli, między innymi hotel Cracovia jest kolejnym, w Krakowie jest kolejnym hotelem, tam ma powstać Muzeum Wzornictwa Przemysłowego. Niemniej jednak tutaj wracam do mebli, to wyposażenie było jak na owe czasy bardzo nowoczesne, choć wykonane jednostkowo. To, co było atrakcyjne w latach sześćdziesiątych, czyli obłe formy, skośne nóżki, przestały się podobać w latach siedemdziesiątych. To w latach siedemdziesiątych uznano, że to już nie jest interesujące, nie jest modne, ale też przemysł się zmienił i technologie się zmieniły, bardziej się to wszystko uprzemysłowiło, umaszynowiło. I tu przykładem są te meble dwa, które widzimy. Jeden pani Bożeny Kurzątkowskiej-Hoffman i pana Zenona Bonczyka. Jak widzimy, to są meble prostokreślne, kąt prosty tutaj dominuje, bardzo proste. I chyba ten mebel pani Kurzątkowskiej jest niesłychanie interesujący, dlatego że widać tutaj dążenie do ekonomii, do absolutnego potanienia. Mamy konstrukcję drewnianą i tkaninę jako tapicerowane. Natomiast dla celów eksportowych wtedy ten eksport był bardzo ważny, bo Edward Gierek zapożyczył się znacząco na Zachodzie i było to spłacane produkcją. I ten mebel właśnie jest w takiej produkcji, został zaprojektowany dla klienta amerykańskiego i on również jest prostokreślny, ale jednak zmiękczony, dekoracyjny poprzez ciekawe wypełnienie ratanowe. Natomiast ten mebel był przystosowany do transportu, można go było rozłożyć, tak jak ikeowski, do, na elementy pierwsze i łatwo było go transportować. No i to był taki mebel, który miał trochę pomóc polskiej ekonomii. Druga połowa lat siedemdziesiątych zapowiadała już kryzys. Ten kryzys pogłębiał się znacząco. Ten projekt, który widzimy, to są lampy Włodzimierza Dreschera z, z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. To był szczególny czas. Właściwie przemysł dogorywał. Niewiele projektanci nie mieli zatrudnienia. Ciężko im się pracowało. W gruncie rzeczy robili na własne potrzeby lub próbowali jakoś znaleźć się w tej trudnej sytuacji. Włodzimierz Drescher wymyślił bardzo tani, naprawdę tani zestaw lamp, ale taki, który poprzez zmianę elementów, tutaj można było, zmieniając elementy, można było uzyskiwać różne formy tych lamp. Czyli była jedna konstrukcja, zmieniając dół lub górę, można było uzyskać wiele odmian. On niestety, mimo że ten projekt cieszył się ogromnym zainteresowaniem, to żadna fabryka oczywiście nie chciała się podjąć produkcji, ponieważ nie było czynnika ekonomicznego, który by napędzał sprzedaż. Natomiast projektant sam to wytwarzał i sprzedawał w galeriach. Lata osiemdziesiąte to najgorszy czas właściwie zastoju ekonomicznego Polski, ale również zastoju projektowego. Ale zdarzały się wyjątki, tak jak zawsze w życiu bywa. I tym wyjątkiem są wyroby tych nożyczek, które widzimy, pani Donaty Rucińskiej. Te nożyczki zostały zrobione z najwyższej jakości stali chirurgicznej. Zresztą w oparciu o też tę technologię mąż pani Rucińskiej wtedy współpracował, czy nawet pracował dla przemysłu chirurgicznego, narzędzi chirurgicznych i postanowili założyć własny biznes, własną inicjatywę, co nie było wtedy tak szczególnie mile widziane. I zaczęli wytwarzać te proste nożyczki o pięknej rzeczywiście formie. I no, nie przynosiło to być może wielkich zysków, ale też nie przynosiło strat i przetrwało to aż do współczesności. I współcześnie nagle się okazało, że te nożyczki możecie Państwo kupić w każdej aptece, a co więcej, zostały nagrodzone Red Dotami międzynarodowymi, stały się takim no, ważnym produktem, jak chodzi o polski design. I jak to się stało? Otóż synowie państwa Rucińskich, wykształceni ludzie, już potrafili, potrafili nie tylko wyprodukować, ale również sprzedać, wprowadzić marketing, wprowadzić na rynki zachodnie. Czyli czasem zdarzały się takie przykłady, ale one były rzeczywiście bardzo jednostkowe. Te trudne lata osiemdziesiąte spowodowały, że projektanci szukali nowych form dotarcia do klienta i takim przykładem była Galeria Bazart w Poznaniu. Starsze pokolenie doskonale pamięta ten, tą galerię, ponieważ tam sprzedawano właśnie produkty takie jak szkło, ceramika czy właśnie meble. Prowadziła to rodzina Owsianów, Marek Owsian i Jolanta Usarewicz-Owsian, również państwo Usarewiczowie.
I to był interes mocno rozwinięty i przyciągał ogromną klientelę. To wyglądało w ten sposób, że tak jak koledzy starsi wspominają, że towarzystwo się ustawiało wczesnym porankiem, żeby po otwarciu galerii móc nabyć atrakcyjny towar. Proszę sobie to skonfrontować z takim obrazkiem, że w sklepach nie ma nic. Było to rzeczywiście atrakcyjna, była to atrakcyjna oferta. To krzesło jest jednym z wielu takich produktów, które tam się pojawiły. Po dwutysięcznym roku, gdy przemysł polski już się był osadzony jakoś mocniej, ta produkcja już była nieco lepsza, wtedy pojawiła się taka potrzeba produktów nieco lepszych i aczkolwiek Polacy dalej kupowali tanie produkty, niemniej jednak była potrzeba produktów wizerunkowych i każda firma starała się mieć w swojej ofercie taki produkt. To jest leżanka Mono zaprojektowana przez Tomasza Augustyniaka, jednego z czołowych projektantów polskich, nie tylko poznańskich. I ta leżanka w gruncie rzeczy stała się takim symbolem Polski. To, że ona jest w kolorze czerwonym, to nie był przypadek. Była pokazywana na wystawach międzynarodowych, ale to był właśnie taki produkt, którym się chwalono, natomiast jakby po stronie kupujących to zainteresowanie było raczej nikłe. Ale to był ten etap, etap potrzebny dla rozwoju polskiego wzornictwa. To jest produkt z dwa tysiące dwunastego roku, studia Wierszyłowskiej Projektanci i on jest interesujący, ponieważ on mówi o zmianie w ogóle myślenia o, o projektowaniu mebli. To już nie jest mebel jednostkowy, nie jest mebel wizerunkowy, ale to jest jakiś pomysł na to, żeby klienta wciągnąć w projektowanie. Ten mebel jest tak zaprojektowany, że składa się z iluś elementów i te elementy o tym, czy to będzie kanapa, czy to będzie fotel, czy będzie miał zagłówki, czy też nie będzie, decyduje sam klient. I ta taka, taki dialog między projektantem, czy między wykonawcą, a, czy projektantami, a klientem stał się jakby bardzo ważną częścią sprzedażową.
To jest oczywiście jeden z wielu sposobów myślenia o, o meblu, natomiast to był chyba jeden z pierwszych, gdzie tak mocno zostało to uwidocznione. Ostatnie, ostatnia dekada wzornictwa nie tylko w Poznaniu spowodowała, że rynek stał się, projektowy stał się międzynarodowy i też projektanci poznańscy nie są skupieni szczególnie na projektowaniu mebli, ale wszelkich produktów nie tylko dla polskiego rynku, ale i zagranicznego. Tak się zresztą dzieje na całym świecie w tej chwili. Przykładem tu dobrym jest ten produkt, który widzimy pani Joanny Leciejewskiej. To jest urządzenie do nauki Braille'a dla dzieciaków. To urządzenie powstało wspólnie z dzieciakami, ale również z nauczycielami i z rodzicami. I można było rozwiązać te problemy, które są zazwyczaj niewidoczne, które projektanci nie zawsze uwzględniają. Ta metoda podejścia do projektowania spowodowała, czy dała produkt rzeczywiście nowy, rzeczywiście innowacyjny i taki, który, z którym można wejść na rynki międzynarodowe. Wystawę kończy wazon Arkadiusza Szweda z dwa tysiące dwudziestego roku. Dlaczego on jest interesujący? Współczesny klient chce unikatu, ale myślenie o unikacie no, może być bardzo różne. I to jest przykład, że można troszeczkę zmodyfikować to myślenie, czyli w tym przypadku ten wazon czy ta forma powstaje w ten sposób, że jest taka lajkrowa powłoka, a wewnątrz kuleczki, z, które można, które można przesuwać i każdy w związku z tym wazon jest inny, inną ma formę. I to poszukiwanie tej, tej jednostkowości stało się dla, ważne dla współczesnego odbiorcy, bo otacza nas wyrób przemysłowy i to nie w znaczeniu przemysłu takiego małego, jak to dawniej było, tylko przemysłu na skalę międzynarodową. To dobry chyba przykład współczesnego rzemiosła.